Siemano, siemano, witajcie z tej strony ja, Tomcio sześć dziewięć. Dzisiaj do was przychodzę z kolejnym odcineczkiem, dniem trzydziestym piątym na kanale, w którym ćwiczymy. Dzisiaj może trochę taki śmieszny odcinek, bo wracamy do... Chcę wrócić przez jeden dzień do początków. E, wrócimy z hantlami. Hantlek e, przez trzydzieści cztery dni były na kanale przez piętnaście kilo. A teraz e, tak dla śmiechu dałem sobie dziesięć, żeby zobaczyć, jak kiedyś było, a jak teraz jest. Takie małe porównanko sobie zrobimy i sobie zrobimy e, dwadzieścia razy e, ręce oraz dwadzieścia razy nogi. I, I też dzisiaj przyszedł odcinek pierwszy z Minecraft Hardcore na kanale, więc też warto wbić do niego i zalajkować, jeśli nie widzieliście jeszcze tego odcineczka, więc warto sobie wbić. I tu też zostawcie tu łapeczkę w górę, suba tam na dole, bo piszecie różne fajne komentarze i ja się bardzo z tego powodu bardzo cieszę. I e, co? Pis-, e, też możecie wbić na mojego Instagrama, który jest w, będzie w opisie. A ja bez żadnego przedłużania robię dwadzieścia razy na samym początku nogi, więc zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwa. Mamy dwadzieścia. I tak jak mówiłem, po-, kiedyś było dziesięć kilo na hantlu, jest teraz. I zobaczymy, zrobimy sobie dwadzieścia takie, takie luźne dwadzieścia, bo ru-, i luźne dziesięć przede wszystkim. Więc lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwadzieścia. Jest dwadzieścia kilo. I mówię, jeśli podobają wam się takie odcineczki, to zostawcie tu pięć łapeczek w górę, suba tam na dole. A ja się żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Eluwa!